Chcesz się też tak bawić jak ja? Zapierdol sobie najlepsze cheatki. Dzień dobry, w dzisiejszym odcineczku pokażę Wam, jak zainstalować cheaty, które ja używam sobie w mta. Na każdym serwerze te cheatki działają profesjonalnie. Jest to aktualnie najlepszy cheat na scenie mta. W tych cheatach jest bardzo dużo opcji, zresztą sami zobaczycie, ale najważniejszy jest Spoofer Changer, który zmienia serial w 2 sekundy. Zapraszam do oglądania.
Subskrybuj CEJOT Mafia, aby nie przegapić kolejnych odcinków, pierdolnij w dzwoneczek oraz zostaw komentarz.
Tak więc na sam początek, aby otrzymać te cheaty, mordeczko, musisz wbić na Discorda CEJOT Mafia, linka masz w opisie oraz w komentarzu. Wbijasz sobie tutaj, otrzymujesz rangę CJik. Wchodzisz sobie w zakładkę Buy Cheat. Tutaj masz kanał Buy Cheat. I w tym kanale masz cennik cheatków. 7 dni, 30 dni, 90 dni oraz lifetime. Tutaj chcesz kupić cheatki, kliknij Create Ticket, dokładnie tak. Robimy sobie ticketa, klikamy sobie tutaj Noi, tworzymy sobie tutaj ticketa Noi, piszemy.
Witam. Ja bym chciał kupić cheatki na 30 dni.
No i w tym momencie możesz mnie spingować. Ja ci wtedy odpisuję. Dochodzi do płatności i wysyłam ci cheatki, gdy już sobie je pobierzesz. Odpalamy je sobie tutaj, mamy je sobie na pulpicie. Najlepiej je dać sobie na pulpit, tak więc klikamy dwa razy. Odpala nam się folder. Klikamy ten injector, czyli exe, dwa razy. Klikamy sobie tak. Welcome starting. Loader nam się tutaj ładuje. Login mamy. Tutaj wpisujemy sobie nasz klucz licencyjny, który otrzymacie w cheatach i klikamy sobie login. Odpala nam się taka konsolka. Klikamy load. Chwilę sobie czekamy. Nic nie klikamy, samo wszystko nam się ładnie zinjektuje. Już widzimy, że mta nam się tutaj ładuje. Zaraz samo nam wejdzie do mta. Właśnie nam się cheatki tutaj zinjektowały. Otwieramy je sobie pod insertem i mamy cały cheat. Najważniejsza zakładka jest spoofing. Wchodzimy sobie w nią, klikamy sobie Change Serial, czyli po prostu zmienia nam serial. Generate Random Serial. Mamy tutaj dużo ustawień aimbot, Local Player, Vehicle, Visuals, Game.
Players, Vehicles, tu mamy Network, Lua Executor, Lua Dumper, Resources Manager, Trigger Manager, Shared Luas, no i Spoofing oraz Settings. Tutaj możemy zmienić sobie przyciski oraz wgrać swój config. I wchodzimy na Forlaga. Zapraszam do demonstracji tych zajebistych cheatków. Pozdro 600 CJ Mafia.
Jestem wielki Japczan, ona chce zaciągnąć mnie na trap house. Chciałaby posłuchać ćwierkania ptaszka. Trochę za płaska. Nie mówi się o gustach, a ja powiem wszystko. Lubię skaczące dupska, a nie brzuszysko. Zabiorę cię na warsztat, to Japczan pit stop, pit, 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 pit stop. Prosi o paluszki, ale to nie baterie. W jej wodospadzie ja pływam jak surfer. Za taką tyczkę oddałaby nerkę. Jedna to za mało, baby.
Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną we czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo.
Boski gigolo, jestem królem rocka, hip-hopu i disco polo. Bogiem piękna sztuki życia jak Apollo. Numer twojej dupy w telefonie mam na czerwono. Władam szablą jak Zorro.
Uwodzę je jak wielki szum. Mam nowe skoki, pachnę Jimmy Choo. Hej, buźka, chodź no tu do tatuśka. Ona mówi hokus propsy i dupa klapy jak kroksy. Och, ach, codziennie słyszę, znowu pojawiam się w ich snach. Wcale nie wyglądam strasznie tak, a po raz kolejny przeleciał je strach. Gdy takiego widzą Casanowę, ściągają swe majtki przez głowę. Majtki przez głowę! Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną we czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo.
Boski gigolo, jestem królem rocka, hip-hopu i disco polo. Bogiem piękna sztuki życia jak Apollo. Numer twojej dupy w telefonie mam na czerwono. Władam szablą jak Zorro.
Wczorajsza noc to tylko prolog. Biorę ją pionowo, biorę poziomo. Ile już zdobyłem ich, nie wiadomo. Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną we czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo.
Boski gigolo.
Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę oraz komentarz.
Oddaj like and subscribe.
Jestem wielki Japczan, ona chce zaciągnąć mnie na trap house. Chciałaby posłuchać ćwierkania ptaszka. Trochę za płaska. Nie mówi się o gustach, a ja powiem wszystko. Lubię skaczące dupska, a nie brzuszysko. Zabiorę cię na warsztat, to Japczan pit stop, pit, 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 pit stop. Prosi O paluszki, ale to nie baterie. W jej wodospadzie ja pływam jak surfer. Za taką tyczkę oddałaby nerkę. Jedna to za mało, baby.
Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną we czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo.
Boski gigolo, jestem królem rocka, hip-hopu i disco polo. Bogiem piękna sztuki życia jak Apollo. Numer twojej dupy w telefonie mam na czerwono. Władam szablą jak Zorro.
Uwodzę je jak wielki szum. Mam nowe skoki, pachnę Jimmy Choo. Hej, puszka, chodź no tu do tatuśka. Ona mówi hokus propsy i dupa klapy jak kroksy. Och, ach, codziennie słyszę, znowu pojawiam się w ich snach. Wcale nie wyglądam strasznie tak, a po raz kolejny przeleciał je strach. Gdy takiego widzą Casanowę, ściągają swe majtki przez głowę. Majtki przez głowę. Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną we czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo.
Boski gigolo, jestem królem rocka, hip-hopu i disco polo. Bogiem piękna sztuki życia jak Apollo. Numer twojej dupy w telefonie mam na czerwono. Władam szablą jak Zorro.
Wczorajsza noc to tylko prolog. Biorę ją pionowo, biorę poziomo. Ile już zdobyłem ich, nie wiadomo. Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną we czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody
Jestem wielki japczan, ona chce zaciągnąć mnie na trap house. Chciałaby posłuchać ćwierkania ptaszka. Trochę za płaska. Nie mówi się o gustach, a ja powiem wszystko. Lubię skaczące dupska, a nie brzuszczysko. Zabiorę cię na warsztat, to japczan pit stop, pit, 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 pit stop. Prosi o paluszki, ale to nie baterie. W jej wodospadzie ja pływam jak surfer. Za taką tyczkę oddałaby nerkę. Jedna to za mało, baby.
Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną we czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo.
Boski gigolo, jestem królem rocka, hip-hopu i disco polo. Bogiem piękna sztuki życia jak Apollo. Numer twojej dupy w telefonie mam na czerwono. Władam szablą jak Zorro.
Uwodzę je jak wielki szum. Mam nowe skoki, pachnę Jimmy Choo. Hej, puszka, chodź no tu do tatuśka. Ona mówi hokus propsy i dupa klapy jak kroksy. Och, ach, codziennie słyszę, znowu pojawiam się w ich snach. Wcale nie wyglądam strasznie tak, a po raz kolejny przeleciał je strach. Gdy takiego widzą Casanowę, ściągają swe majtki przez głowę.
Majtki przez głowę, boskie gigolo, one trzy chcą ze mną być czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo,
Boski gigolo. Jestem królem rocka, hip-hopu i disco polo. Bogiem piękna sztuki życia jak Apollo. Numer twojej dupy w telefonie mam na czerwono. Władam szablą jak Zorro.
Wczorajsza noc to tylko prolog. Biorę ją pionowo, biorę poziomo. Ile już zdobyłem ich, nie wiadomo. Boskie gigolo, one trzy chcą ze mną być czworo. Biorę co moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą. Chcą mnie nawet te, które mówią, że są homo. Młody Marco Polo,
Boski gigolo. Jestem wielki Japczan, ona chce za